Trzeci raz startujemy, jest to impreza charytatywna, komunistyczne stare samochody wybieramy się, znaczy komunistycznymi starymi samochodami wybieramy się na koło podbiegunowe. Jak dotychczas byliśmy dwa razy w Monte Carlo. Szukamy darczyńców, którzy wykupują powierzchnię reklamową na naszych samochodach. Właśnie mam taką jeszcze naklejkę do naklejenia. Oklejamy samochód, sto procent pieniążków uzbieranych z tego idzie na, na domy dziecka z Katowic, na, na, na zakup rzeczy dla dzieci z domów dziecka, właściwie wybranych przez, przez dzieci. Dzieci same mówią, czego chcą, my te ich pragnienia, marzenia staramy się spełniać. Jak dotychczas uzbieraliśmy pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych ponad w, w ciągu ostatnich dwóch edycji rajdu. W tym roku jeszcze nie wiemy dokładnie, jaka kwota zostanie uzbierana. Już, już są, już są jakieś pieniążki, nie będę teraz mówił przedwcześnie, jaka jest to kwota, ponieważ będziemy zbierać jeszcze dwa trzy miesiące po, po zakończeniu rajdu. Mój samochód to Trabant, pieszczotliwie nazywany Trabant Avant. Jak na razie ufam mu, myślę, że dojedzie wszędzie, gdzie sobie zażyczę. Na razie byłem dwa razy w Monte Carlo, miałem dwie awarie alternatora, poza tym, poza tym nic poważnego, jakieś tam drobnostki, prawda, przewód paliwowy mi pękł. Myślę, myślę, że Trabant jest dzielnym samochodem, pomimo że często jest wyśmiewany, nazywany mydelniczką i tak dalej, ale ja, ja mam wielki sentyment do tego samochodu i, i myślę, że jak najbardziej da radę dojechać na, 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 na koło podbiegunowe i nawet dalej.
Startujecie dzisiaj w Złombolu, e, wyścig starych samochodów dużym Fiatem. E, dlaczego stylizowany na policję amerykańską, a nie na polską policję czy milicję?
Jakby było na polską policję albo milicję, to bym miał większe problemy. Ale to ym, stworzyło się tak, że to jest prezent. Dostałem jako prezent ten samochód, bo zawsze, bo kocham stare samochody z czasach perelowskich, to jest tak moja pasja. I się zawsze yy, chciałem mieć też, to było moje marzenie kiedyś, mieć amerykański samo- wóz samochodowy.
Myślicie, że uda się dojechać tym autem na koło podbiegunowe?
Na pewno, na pewno, bo w tamtym roku startowaliśmy, jechaliśmy tym samochodem do Monako y, i z powrotem. Nawet y, sam wracałem całkiem sam tym samochodem przez dwadzieścia cztery godziny, bez przerwy jechałem z Francji do Polski i się nic nie stało. Samochód jest bardzo dobrze przygotowany i myślę, że tym razem dojedziemy i wrócimy.
Panowie, co robicie?
E, Aktualnie za, zapiek, zapiekł się zacisk hamulca e, i te, teraz trzeba było zdjąć, trzeba było zdjąć koło, no i roz, rozruszać zacisk.
E, czy dojedziecie pod koło podbiegunowe, skoro już na starcie takie problemy?
Mam, mam, mam nadzieję, że kolega dojedzie, ale to, to, nigdy, to nigdy nic nie wiadomo ze starym samochodem.
E, co trzeba było zrobić, żeby wystartować? Czy jakieś e, poczynania, żeby zmodyfikować dużego Fiata, który swego czasu ścigał się w wyścigach, no ale teraz już niestety.
Znaczy na, na, na pewno takie przygotowanie me, m, takie przygotowanie mechaniczne, żeby, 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 mecha, żeby mechanika była w porządku, że, żeby nie było jakichś takich, jakichś takich e, zaskakujących sytuacji, sytuacji na trasie. E, wiadomo, im, no, im więcej nowych części w samochodzie, tym, tym człowiek, czym człowiek jest za niego pewniejszy, jednak, jednak e, są to stare samochody, no i zużycie materiału, e, zużycie materiału wy, wychodzi po czasie. No.
I fall in love. Jewish people never fall in love. I fall in love. Jewish people never fall in love.